Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj groch, czyli jednoliścienne w grochu. Nie ma ich jakoś specjalnie dużo, ale kaś nie kaś się pojawiają, no i no zabieg należy wykonać, tak? Później jakieś owsiki, jakaś miotła wejdzie i będzie w sumie problem z tymi jednoliściennymi. Zresztą to później można rozsiewać na dalsze pola. Wiadomo, ja swoim materiałem tym będę siał w kolejnych latach, także warto byłoby ten zabieg wykonać. Tu już jest tak więcej w dołku, tam jest niegdzie, gdzie niegdzie już miotła zaczyna się pokazywać oraz inno jednoliścienne, a od samego początku mamy sporo samosiewów zbóż, no i owsika pełno. Tam widać, że on grasuje równo. Ogólnie groch wygląda bardzo ładnie, już jest bardzo duży. Troszeczkę wahałem się i bałem z tym wyjazdem, z tym zabiegiem w ten groch, bo już jest dosyć duży, no ale ma dosyć też długą rejestrację Fusiladę, więc postanowiłem jeszcze po uprzednim skonsultowaniu to z rejonowym doradcą, jakby przedstawicielem rejonowym, może w ten sposób, z firmy NuFarm. No i powiedział, żeby właśnie jechać, jeżeli nie ma żadnych przeciwwskazań, to żeby jechać, zrobić, wtedy będzie groszek czyściutki, tak? No więc zaginam. Myślę, że będzie dobrze. A jest co, że tak powiem, chronić, ładnie, ładnie groszek wygląda. Myślę, że jak pogoda pozwoli, to w przyszłym, na początku, dzisiaj mamy piątek w sumie, piątek 24. W przyszłym tygodniu, może w poniedziałek, znowu jakieś tam deszczyki zapowiadają. O jakichś mikroelementach z borem oczywiście. Coś tutaj będę pod tym kątem myślał, tak? Tak jak mówię, plantacja ogólnie wygląda ładnie. Nie ma się do czego przyczepić. Jak wiadomo, deszczyk sprzyjał w sumie nie wschodom, bo od wschodów nie było tak długo deszczu, ale teraz nam popadało i to naprawdę, naprawdę zaczyna ładnie, ładnie wyglądać ten groch. Już jest dużo, te wąsy czepne już się praktycznie poplątały ze sobą i myślę, że jemu na razie nic nie grozi, tak? Oby tak dalej było. Taka pogoda przekropna, to będzie wszystko w porządku.
Dawka, jaką daję na hektar, to jest 0,75, żeby tam te jednoliścienne ładnie poczyścił, tę fusiladę. Ma ono dosyć szeroką rejestrację, tam jest od rzepaków poprzez jakieś groszki, kapusty, inne warzywka, jakieś drzewka owocowe, więc tutaj rejestracja jest bardzo, bardzo szeroka. No i w grochu też jest długa rejestracja, bo jest chyba do nawet aż do wykształcenia pierwszych pączków kwiatowych. No, tak to wygląda. Zobaczcie. Kurde, nie zobaczycie, a jednak wyjdę. Wyjdę, zobrazuję to, bo tutaj się było mokro. No i w sumie kopałem się, nie mogłem tutaj wjechać. Zobaczcie, co się dzieje. Już ja z kabiny to zauważyłem. Skurczybyk, rzepak. Dostał trochę wody i nawet po tym korumie, to nie rzepak, tylko jakaś rzodkiew jest, bo tu mamy omszone liście, w sumie dwa właściwe liście już są i one są omszone, to na pewno nie jest rzepak. Tutaj w sumie dopiero takie wschody, liścienie wyrzucił. O, to jest akurat rzepak, bo tu zobaczcie, ziareczko jest. A tu rzepaku wam się muszę przyznać, że nie było, nie wiem, czy będzie widać. Może o tak pokażę. O, tu nie było rzepaku bodajże od 5 lat. To jest chyba 5. rok, gdzie nie ma rzepaku. I zobaczcie, jeszcze ziarko, bo to jest ziarka. Gdzieś to przetrwało te ziarko i zaczyna kiełkować. Ogólnie chwasty tutaj powyginało. No tutaj mamy też dowód. O, to nie, to obżarło coś rzepak, który wszedł niedawno. Ale jest czyste pole, nie ma tutaj chwastów. Te co były oczywiście zginęły, ale gdzieś nie, gdzieś zaczyna się pokazywać, kurde, ten rzepak. Zaczyna wschodzić. Jakiego ciorta on wschodzi? I to jest właśnie z rzepakiem. Nie ma go, nie ma go. A jak kurde przyjdą odpowiednie warunki, no to gdzieś tutaj małpa powschodzi. No i tak kurde chodzę tutaj, patrzę, no też gdzieś on jest. No tu już mamy, zobaczcie, więcej zboża, tak? Raz, dwa, o trzy, cztery, tam pięć, sześć, także no tutaj ten zabieg jak najbardziej prawidłowy. No plus ten rzepak gdzieś tam wyłazi. U góry nie mamy listków obdziabanych, ponieważ ja już zwalczyłem wcześniej. Ale tu, czy to jest świeże, bo takie jest troszeczkę obślinione. Może, ale nie, bo to jest zabliźnione, to nie może być świeże. Więc groch naprawdę wygląda ładnie, jest już dosyć wysoki. Nie uda mi się na pewno wyrwać, bo już jest tak poszczepiany, chociaż może jakoś go tam spróbuję obdziabać. Zobaczymy, czy z korzeniem uda mi się go wyrwać. Już jest mega, mega poszczepiany tymi wąsami.
Czy ja korzonka wyrwę? Kawałeczek chociaż? No kawałeczek, ale no. Korzeń jest ładny. Tak wygląda. Gdzieś on tam w bok poszedł. No nie ma tych bocznych korzenków, także nie widać bakterii tutaj brodawkowych. Nie zobaczymy, chociaż tutaj nie, to jest urwało się. No nie widać. No i tak ten groszek się prezentuje, tak? Mamy tutaj ładne pięterka porobione. Czy pączek kwiatowy już jest? I jeszcze, no już w sumie jest, ale jest bardzo schowany, także jak mówię, ostatni moment, żeby jeszcze ten zabieg wykonać. Dzisiaj wykonuję, a tak jak mówiłem, w przyszłym tygodniu będę znowu go zwalczał. No i kurczę, te zachwaszczenie wtórne znowu się pojawia i to mnie bardzo irytuje w sumie. Bo wszystkie chwasty wzięło, a jednak jeszcze gdzieś coś, jakieś niedobitki jeszcze się pojawiają. O, ręczny, najważniejszy jest ręczny. No, tak jak mówiłem, jakieś niedobitki zawsze gdzieś tam drażnią mnie. No ale cóż, no już teraz nie wyjadę z żadnym herbicydem. Jak jest, tak jest, lepiej nie będzie, tak? Nawet jeżeli bym nie zrobił tego zabiegu i czekał z tym zabiegiem, powiedzmy do wcześniej, zrobił, nie wiem, nawet w tym tygodniu, to i tak w tym tygodniu praktycznie nie było kiedy, bo popadało. A druga rzecz, no już ten groch jest i tak chyba za duży na jakiekolwiek zabiegi odchwaszczania dwuliściennych. No jak mówię, na jednoliścienne jeszcze mamy ostatni gwizdek. O, tutaj też takie mokradełko było, to jest dosiewane w sumie z ręki, tato dosiewał. No już tam nie będę cofał, bo nie chcę ciągnika ubrudzić. O, chociażby się przydało. No ale cóż, trudno. I tutaj zobaczcie, ile tutaj już jest jednoliściennych. Tu już jest dużo. Tu już jest dużo, tu już należało wykonać ten zabieg, bo to później będzie taki miszmasz. Dawka, jak mówiłem, tam 0,75 albo 0,7, 0,75, przepraszam, 0,75. No i cóż, no i lecimy. Najpierw zaczynamy od dookoła i już później z górki będzie leciało, no. No sami widzicie, zobaczcie, ile tu już jest jednoliściennych, tu już jest dużo i już to trzeba zwalczyć. Tam już tak może nie ma aż tak dużo, ale też się pojawiają, dlatego jednak jadę i tyle. No cóż, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.